Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo.
My w 90% mamy problem, jeśli chodzi o insulinooporność, bo my przekarmialiśmy do tej pory nasz organizm. My dawaliśmy mu za dużo. W pewnym momencie już trzustka produkowała tyle tej insuliny, że faktycznie doprowadziło to do insulinooporności, więc my teraz chcąc nie chcąc wchodzimy na deficyt, żeby zredukować masę ciała. I teraz jeśli chodzi o kaloryczność, to tu może niektórzy się zdziwią, ale insulinooporność daje nam takie bonusowe 120 kalorii. Bo to nie jest tak, że jak my mamy insulinooporność, to nam jest trudniej schudnąć. Nie, nie, nie. My po prostu musimy sobie tą naszą gospodarkę cukrową ustabilizować, ale jeżeli my będziemy w deficycie, to my będziemy chudnąć. A to 120 kalorii, o których powiedziałam, jest przez to, że insulinooporność wprowadziła taki stan zapalny w naszym organizmie i ogólnie rzecz biorąc ona właśnie dorzuciła nam taki, można powiedzieć, bonus do tej już podstawowej przemiany materii, więc teoretycznie osoby z insulinoopornością mogłyby zjeść więcej niż przeciętna osoba o tej samej masie ciała. Tylko niestety, tak jak mówiłam, nam się w trakcie zmagań z insulinoopornością mniej chce, mniej się ruszamy, mniej mamy spontanicznej aktywności fizycznej, więc tak czy siak wychodzi na to samo.
Czyli czy ja dobrze rozumiem, bo to jest w tę stronę, że człowiek z insulinoopornością obudzi się rano, cały dzień leży, nic nie robi i tak ma to 120 kcal na liczniku, więcej?
Tak, to tak działa. Nie, to jest właśnie ciekawe, bo dużo osób mówi, nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność. Nie, nie możesz schudnąć, bo jesz więcej niż twój organizm potrzebuje. Tutaj już nie będę wchodziła w całe wyliczenia ogólnie, bo mamy podstawową przemianę materii, czyli PPM, bierzemy pod uwagę naszą aktywność fizyczną, z tego wyliczamy CPM, czyli całkowitą przemianę materii, czyli w sumie już weszłam w ten temat i od tego dopiero my wyliczamy deficyt i warto o tym pamiętać, ponieważ wiele osób myśli, że skoro się nie rusza prawie w ciągu dnia, bo na przykład ma pracę siedzącą, z mieszkania na parking do auta, z auta do pracy, z biura do domu i to jest wszystko, to i tak nasz organizm potrzebuje energii. My nie możemy go zagłodzić. A w momencie, jeżeli dojdzie już do takich też, nazwijmy to, patologicznych sytuacji, że my będziemy się głodzić, to jeszcze bardziej wpłynie na stan zapalny i zrobimy sobie jeszcze większe ała, mówiąc tak już bardzo kolokwialnie, więc nie doprowadzajmy do tego. Pamiętajmy, że deficyt ma być naprawdę dobrany indywidualnie do nas, ponieważ to jest bardzo często zdziwienie wśród moich podopiecznych, jak widzą na przykład, że 1800 kalorii i ja mam na tym schudnąć? A ja mówię tak. I potem się okazuje, że jeju, ja chudnę, a jem 1800 kalorii, a na przykład kiedyś byłam na jakiejś tam diecie 1200 i tak dalej. No niestety, trochę gdzieś tam teraz może są takie lepsze czasy dla odchudzania, ze względu na to, że no jest coraz większa świadomość. My musimy jeść, żeby chudnąć, tylko że to musi być naprawdę wyliczone odpowiednio dla nas, bo czasem też jest tak, że my myślimy, że jesteśmy w deficycie, a tak się okazuje, że potem nie do końca, jakbyśmy to tak podliczyli, ale to już jest inna kwestia, w to nie będziemy dzisiaj wchodzić, ale najważniejsze jest to, że jeżeli chcemy schudnąć, bez względu na to, czy mamy insulinooporność, czy jej nie mamy, deficyt. A te 120 kalorii bonusowo z przymrużeniem oka mocno, bo bierzmy pod uwagę, że jeden dzień jest taki, że na przykład wstaniemy, jesteśmy pełni energii, super, dzisiaj zrobię trening, a potem treningu nie robię przez 4 dni, a mam tryb pracy siedzący. No to te 120 kalorii to już tak pal licho, tym bardziej, że taka stówka to jest tyle co i nic tak naprawdę.
Czyli żeby schudnąć, trzeba jeść, ale nie za dużo, podsumowując. Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.